Przewodniczącej Rady Gminy o sprawach załatwionych w okresie międzysesyjnym. Proszę Państwa, w okresie międzysesyjnym zapoznawałam się z opinią radcy prawnego pana wójta odnośnie skargi Komisji, Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Uczestniczyłam, proszę Państwa, muszę Państwu powiedzieć, że na terenie naszej gminy w Rybnicy odbywały się powiatowe dożynki, bardzo ładnie przygotowane. Było troszkę osób. Również odbyły się dożynki w Nowej Kamienicy, bardzo dobrze zorganizowane. Chciałam tutaj na ręce radnej pani Elwiry złożyć serdeczne podziękowania. E, dziękuję również wszystkim, którzy wzięli udział w tych dożynkach, a e, chciałabym w imieniu swoim i Rady bardzo gorąco podziękować wszystkim ludziom, którzy zarówno w jednych dożynkach, jak i w drugich wykazali się e, wielką pracą i można było naprawdę przyjemnie, miło e, spędzić popołudnia. E, otrzymałam również z Urzędu Skarbowego Rada Gminy Starej Kamienicy. Naczelnik Urzędu Skarbowego w Jeleniej Górze, działając na podstawie artykułu dwudziestego czwartego ustęp dwunasty ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, informuje, że dokonał analizy oświadczeń majątkowych złożonych przez radnych Rady Gminy Stara Kamienica, złożonych na drugie miejsce przed zakończeniem kadencji, na dwa miesiące, przepraszam, kadencji dwa tysiące czternasty osiemnasty w terminie trzydziestu dni od dnia złożenia ślubowania oraz za rok dwa tysiące osiemnasty stanu na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Do złożenia oświadczeń majątkowych zobowiązanych było piętnaście osób. Do tutejszego organu podatkowego wpłynęły oświadczenia majątkowe piętnastu osób, w tym przewodniczącej Rady Gminy Stara Kamienica. W wyniku analizy oświadczeń majątkowych stwierdzono nieprawidłowości, których szczegółowy opis zawiera tabela stanowiąca załącznik do niniejszego pisma. W przypadku otrzymania wyjaśnień lub korekt wyżej wymienionych oświadczeń majątkowych należy je przekazać do tutejszego organu podatkowego. Jednocześnie należy zauważyć, że radni gminy Stara Kamienica do złożonych oświadczeń majątkowych za rok dwa tysiące osiemnasty według stanu na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku nie załączyli zeznań podatkowych za wskazany okres, za wyjątkiem przewodniczącej Rady Gminy Stara Kamienica pani Jolanty Kuczewskiej. Proszę Państwa, ponieważ obowiązuje nas tajemnica skarbowa, bardzo proszę, żeby radni po sesji udali się do biura Rady. Tam każdy otrzyma informację, czy musi wyjaśniać, czy nie musi, bo nie możemy nazwisk podać teraz. I to są wszystkie, proszę Państwa, sprawy, jakie udało się załatwić w okresie międzysesyjnym. Kto jest za przyjęciem tej informacji, to bardzo proszę o zagłosowanie.
No ona wzięła radni, to znaczy, że wszyscy.
No, za wyjątkiem Jolanty.
Za informacjami i komunikatami głosowało piętnaście osób, przeciw i wstrzymujących się nie było. Dziękuję bardzo. I przechodzimy do punktu następnego. Informacja o pracy wójta gminy w okresie międzysesyjnym. Wysoka Rada otrzymała informację. Czy ktoś z pań i panów radnych ma jakieś zapytania do informacji przedstawionej przez pana wójta? Bardzo proszę. Bardzo proszę, pani radna.
Punkt numer jeden, trzy, sześć, osiemnaście i dwadzieścia sześć.
I dwadzieścia sześć.
Tak, proszę Państwa, zakończyła się kompleksowa kontrola Regionalnej Izby Obrachunkowej. Zapoznaliśmy się z protokołem z kontroli. Protokół wskazał słabe i mocne strony urzędu.
W ciągu dwóch miesięcy będą zalecenia.
W ciągu dwóch miesięcy, tak, pani skarbnik tu podpowiada, będą zalecenia. Generalnie najwięcej uwag choć było tutaj odnośnie, odnośnie egzekucji należności i tutaj będziemy musieli się bardzo mocno na tym skupić. Generalnie jedna z chyba z lepszych kontroli pod względem wyniku, ale odniesiemy do te, się do tego, kiedy dostaniemy zalecenia. Bo jeszcze nie wiem, jak podejdzie organ, który jest nad tymi dwoma paniami, które nas kontrolowały. Rozstrzygnął zapytanie ofertowe na wyłonienie wykonawcy mostu w Barcinku. Tak, już jest w tej chwili spawane są konstrukcje stalowe tego mostu, szykowane są barierki. Planujemy zrobić dosyć szybko ten most. Przyjadą gotowe elementy, które zostaną zmontowane na placu budowy. Jest w tej chwili finalizujemy pozwolenie na budowę na ten most. Udało się w końcu wywalczyć wszelkie niezbędne dokumenty. Także lada moment będziemy już tutaj kończyć temat. Zapoznał się z wyrokiem w sprawie Gmina Stara Kamienica przeciwko Z U S. Proszę Państwa, mieliśmy jeszcze w zeszłym roku kontrolę Zakładu Ubezpieczeń Społecznych dotyczących umów o dzieło i umów, umów zlecenie. Po tych dwóch sprawach, które miały w tej chwili miejsce, jestem przekonany, że coś takiego jak umowa o dzieło nie funkcjonuje już w tym kraju. W związku z powyższym będziemy zawierać umowę tylko i wyłącznie na umowę zlecenie. Wszystkie nasze argumenty, wszystkie interpretacje, jakie mieliśmy odnośnie umowy o dzieło, nie znalazły uznania w oczach sądu. Nie wiem, jak to odczytywać, no odczytuję w ten sposób, że, że nie powinno być umów o dzieło. Dokonał zmian organizacyjnych w strukturze urzędu. Proszę Państwa, no to jest wynik między innymi kontroli, to jest wynik między innymi tych skarg, które wpłynęły w ostatnim czasie. Musimy tutaj inaczej, inaczej zacząć troszeczkę pracować. Tych zmian jest naprawdę sporo, to jest około dwudziestu kilku zmian, jeżeli chodzi o zakresy obowiązków, o strukturę organizacyjną.
Przy-, większość tych zmian od pierwszego października wchodzi w życie. Jeżeli chodzi o punkt dwudziesty szósty, to tutaj poproszę panią skarbnik o szczegóły.
Państwo otrzymaliście yy, informację o przebiegu wykonania budżetu. Została również przedłożona do Regionalnej Izby. Czekamy na opinię i wtedy, kiedy przyjdzie opinia, spotkamy się, żeby omówić y, wykonanie budżetu za pierwsze półrocze. Jest to tylko informacja, która później jest przyjmowana y, na sesji poprzez głosowanie.
Ja chciałam się spytać, panie wójcie, bo tutaj w punkcie dwudziestym jest, że zakończono odbieranie tego azbestu. Czy jest jeszcze możliwość, że jeżeli ktoś ma ten azbest już złożony i przykryty, że, żeby zabrać, czy już czy na razie trzeba czekać?
Jeżeli jest taka sytuacja, to proszę zgłosić do nas, będziemy pisać wniosek o kolejne, o kolejne akcje, kolejne środki.
Środki.
Tutaj w tym roku już na pewno nie będzie to możliwe, czyli po prostu trzeba zabezpieczyć ten azbest, poczekać do przyszłego roku, jak pozyskamy środki i wtedy na pewno odbierzemy. Tutaj raczej nie ma większych problemów ze współpracą z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska, natomiast pewne formalne no, rzeczy musimy zachować. My też musimy napisać wniosek do Wojewódzkiego Funduszu, też musimy przewidzieć jakie środki i, no i potem to rozliczyć.
Dziękuję bardzo.
Ja bym chciała <clears throat> jeszcze o prośbę o, o informację, jaki był, jaki jest rezultat spotkania y, z firmą Saniko w sprawie odpadów.
Tak, część z Państwa uczestniczyła w tym spotkaniu, bo poprosiłem o to, żeby Państwo zapoznali się z sytuacją tak naprawdę związaną z przetwarzaniem odpadów komunalnych. Nie mówiłem tutaj o odbiorze, tylko o zagospodarowaniu. Spółka Sanikom zwróciła się do pięciu gmin, z którymi współpracuje już od wielu, wielu lat, między innymi do nas, do Mirska, Lubomierza, Wlenia i Świeradowa, z propozycją wstąpienia do spółki. Zaproponowali nam udziały w kwocie takiej, jak płaciły pozostałe gminy, zawiązując tą spółkę kilka, siedem czy dziewięć lat temu, kiedy Sanikom się zawiązywał. No i tutaj była dyskusja, czy jest to zasadne, czy nie jest. W mojej ocenie jest zasadne nawiązanie współpracy, dlatego że mamy do wyboru w tej chwili albo wywozić śmieci do K C G O w Kostrzycy, albo wywozić śmieci do Lubawki. Różnica polega na tym, że w Lubawce płacimy trzysta złotych za tonę śmieci, w K C G O zdaje się, że jest pięćset sześćdziesiąt albo pięćset osiemdziesiąt złotych to płacone. Dużo nowocześniejszą instalację ma Sanikom Lubawka, co nam z kolei pozwala, pozwala mieć nadzieję, że uzyskamy poziomy recyklingu dla przewidziane w poszczególnych latach.
W związku z tym ta cena odpadów też nie będzie tak szaleć. A drugą, taką najważniejszą, chyba najważniejszym powodem to, proszę Państwa, spójrzcie na cenę odpadów u nas, a w innych gminach powiatu jeleniogórskiego. Jednak współpraca z Sanikomem no, wiąże się z niższymi cenami dla naszych mieszkańców, co uważam chyba najważniejszym elementem. Sanikom zaproponował, żebyśmy weszli na raty troszeczkę, czyli w tym roku wykupujemy tam za dwa tysiące udziały i przez kolejne trzy lata wpłacalibyśmy. Nasze udziały wynosiłyby chyba około dwieście trzydzieści tysięcy.
Tak, tak.
Natomiast jeżeli Państwo...
Około siedemdziesiąt pięć tysięcy rocznie byśmy wpłacali przez trzy lata.
Natomiast różnica między opłatą za przyjęcie odpadów w Kostrzycy a w Sanikomie to jest dwieście osiemdziesiąt tysięcy rocznie, więc no ekonomia tutaj sama mówi, że, że...
Jeszcze poproszę o, o punkt dwudziesty drugi. Czy to postępowanie w sprawie tych zrzutu ścieków się zakończyło, czy ono jeszcze trwa?
Postępowanie trwa tak naprawdę, proszę Państwa, z tym postępowaniem to jest kolejny raz wznawiane postępowanie. Jeden z naszych mieszkańców znalazł sobie e, sposób na życie, e, wal-, walcząc z sąsiadami. Między innymi za, e, zarzucił sąsiadom, że jest nieszczelne szambo, znaczy mieszkają wszyscy w jednym budynku, zaznaczam, że jest nieszczelne szambo i że to szambo zalewa jego e, piwnicę.
Nie wiem.
E, no zrobiliśmy to, co robimy w każdym tego typu przypadku, czyli zabarwiliśmy e, ścieki w szambie.
Dalej walczy.
E, założyliśmy tam plomby, żeby nikt nie mógł tego e, otworzyć bez naszej wiedzy. No i sprawdzaliśmy te piwnice. No tutaj e, nasi pracownicy nie mogli stwierdzić, e, czy cokolwiek się dzieje w piwnicy tego pana, dlatego że nie pozwolił otworzyć tej piwnicy i sprawdzić. E, mało tego doszło tam do rękoczynów, e, musiała być wzywana policja, także sprawa jest dosyć, dosyć poważna i, i
Poważne.
Nieprzyjemna bardzo.
no nieprzyjemna. Nie wiem, jak się zakończy, bo tam jest i nadzór budowlany, zarzucona jest szczelność, czy jest zachowana szczelność szamba, natomiast no, moi pracownicy na pewno weryfikowali, czy szambo jest wywożone, szambo jest regularnie wywożone. Dostaliśmy jakieś informacje od mieszkańców, że ten człowiek, który mówi o tym, że te szambo jest nieszczelne, że wręcz wiaderkami potrafi przynieść te szambo do siebie do, do piwnicy, rozlać i wtedy dzwoni do, do nas. No my mając informacje takie z jednej strony od jednego mieszkańca, że jest szambo nieszczelne i się zalewa piwnica, z drugiej od mieszkańców, że on wynosi te szambo, no musieliśmy to w jakiś sposób zweryfikować. No i niestety patrząc, jak się zadziało ostatnio, czyli ten pan nie wpuścił nas, nie pozwolił nam zobaczyć swojej y, piwnicy, no śmiem twierdzić, że no racja stoi po stronie reszty y, mieszkańców.
No tak.
Jakby nie miał nic do ukrycia, to by wpuścił.
E, Kto jeszcze ma jakieś pytania do pana wójta? Ja mam, panie wójcie, tutaj pytanie, ponieważ e, dwadzieścia. Zakończono proces odbioru odpadów. A nie, przepraszam, e, szesnaście. Nadzorował dystrybucję formularzy deklaracji odpadowej wśród mieszkańców gminy Stara Kamienica.
Tak, proszę Państwa, tutaj chcieliśmy przyspieszyć y, y, proces rozdysponowania y, formularzy deklaracji podatkowych. Y, nasza pracownica zadeklarowała się, że w ramach godzin, jakie ma do przepracowania, rozwiezie te y, formularze. No jest to duża, duża oszczędność w budżecie gminy, bo jednak wysłanie ponad tysiąca dokumentów pocztą no kosztowałoby, szacowaliśmy to do dwudziestu chyba tysięcy.
Prawie dziewięć.
Dodatkowo pracownica jeżdżąc też informowała mieszkańców, czego dotyczą zmiany, więc to ma, ma ten skutek. Wiem, że coraz więcej tych deklaracji spływa, więc myślę, że był to dobry pomysł.
Już się nie zamieszam. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Proszę bardzo.
Panie wójcie, czternasty powołał nowy zarząd spółki Polski Solar, czyli pytanie, co się dzieje, o co chodzi. I dwadzieścia pięć zapoznał się ze stanem technicznym autobusu i podjął decyzję o jego sprzedaży.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o zarząd, końcem czerwca tego roku wygasł mandat zarządowi. No nie jest to tak, że on musi być natychmiast pierwszego lipca powołany, dlatego że prawo o spółkach handlowych mówi, że może przez jakiś czas jeszcze wykonywać zarząd swoje funkcje. Natomiast no, chcieliśmy to już uregulować, mamy do podpisania umowy z mieszkańcami. W związku z powyższym podjęliśmy starania, żeby w miesiącu wrześniu taki zarząd nowy się powołał. W zarządzie pozostał pan Michał Błaszczyk z naszej strony, tylko że był wiceprezesem, teraz został prezesem. Natomiast zgodnie z umową spółki drugim prezesem musi być ktoś ze strony Polskiego Solara, Polski Solar Holding i tutaj został pan Jacek Ryński. Odsunęliśmy, nie zgodziliśmy się na propozycję, żeby kontynuował pracę pan William Buba, dlatego że no, mamy bardzo utrudniony z nim kontakt przy tych projektach, które realizujemy. No, chcemy mieć ludzi, którzy są pod ręką i, i można szybko działać.
E, jeszcze, które było?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
Autobus.
Tak, proszę Państwa, po śmierci pana Piszczka dostaliśmy no, postawieni troszkę pod ścianą, jak rozwiązać sprawę przewozu osób niepełnosprawnych. Przede wszystkim no, autobus oddaliśmy do przeglądu i tutaj wyszła cała lista usterek, jaki ten autobus ma. Łącznie z pękniętą ramą i, i to To mnie trochę zmusiło do tego, żeby zastanowić się, co, co z tym dalej. No, pęknięta rama w przypadku autobusu jest to no, wada krytyczna, która no, deklasuje jak gdyby ten autobus do, do tego, żeby, żeby mógł użytkować. No wiecie Państwo, jako wójt nie mogę sobie pozwolić na podjęcie takiego ryzyka, że eksploatuję samochód, który ma taką wadę, dla, dlatego że najmniejszy wypadek, który będzie, to nikt nie będzie się patrzył, czy to było spowodowane winą kierowcy, innego kierowcy, warunków na drodze, tylko od razu będzie, że coś, coś się dzieje nie tak. Autobus ma trzynaście lat, swoje kilometry przejechał i no coś, coś musimy z nim zrobić. Będziemy chcieli go wystawić do sprzedaży na naszych stronach internetowych. Zobaczymy, jakie będzie zainteresowanie. No powiem tak, autobus kosztował chyba sto siedemdziesiąt tysięcy, go kupowaliśmy, na dzień dzisiejszy jego wartość rynkowa to jest dwanaście.
Dziękuję bardzo. Panie wójcie, jeszcze szóste. Zapoznał się z wyrokiem w sprawie Gmina Stara Kamienica przeciwko zusowi.
A to już mówiliśmy.
Pani Przewodnicząca, przed chwileczką mówiłem, to są sprawy, które wnieśliśmy.
To nie no, przepraszam.
Proszę Państwa, ale chciałem tutaj powiedzieć, że nie zgodziliśmy się z około czterdziestoma pięcioma sprawami, które nam zarzucił ZUS, jeżeli chodzi o zawieranie umów. W przypadku czterdziestu udało się jak gdyby podtrzymać nasze stanowisko. No w przypadku pięciu toczą się sprawy, dwie już przegraliśmy, trzy zastanawiamy się, czy nie wycofać, dlatego że zajmuje to naprawdę koszmarną ilość naszego czasu.
Się zastanawiać.
Może nie są jakieś to wielkie pieniądze, które tracimy, no ale, ale każda taka sprawa to jest dzień, który, który nie ma i radcy prawnego, i mnie, i jeszcze przynajmniej jednego, dwóch pracowników.
Dziękuję bardzo.
Dokładnie.
Domyśliłam się za yy, Proszę Państwa, czy są jakieś pytania do Pana Wójta w sprawie informacji?
Nie, no już.
To zamykamy ten punkt. Kto jest za zamknięciem? Proszę o zagłosowanie. Za zamknięciem głosowało piętnaście osób, przeciw i wstrzymujących się nie było. I przechodzimy, proszę Państwa, do następnego punktu. Zapytania i wnioski radnych. Kto z Pań i Panów radnych ma jakieś zapytania do Pana Wójta? Bardzo proszę, Pani Radna.
Panie wójcie, od dłuższego czasu, myślę, że już miesiąc, staramy się o spotkanie z marszałkiem w sprawie nieścisłości i błędów w dokumentacji geologicznej wpisanego przez wojewodę złoża do naszego studium złoża surowca spaleniowego. Poszło z naszej strony pismo wykazujące te wady. Gdzieś była deklaracja ze strony pana marszałka, że no czeka na kontakt ze strony urzędu i y, jest gotowy na spotkanie. No ale jednocześnie to umawianie spotkania trwa miesiąc. Moje pytanie, czy pan wie, co się dzieje i o co chodzi?
Pani radna, pojęcie długości czasu i załatwiania sprawy jest pojęciem subiektywnym. Jeżeli rozmawiamy o naszym urzędzie, to miesiąc czasu jest, no jest ogromnym czasem, kiedy można wiele rzeczy wykonać, natomiast jeżeli chodzi o Urząd Marszałkowski, no to jest widać nic. Faktycznie od czterech miesięcy moja pracownica próbuje umówić spotkanie z panem marszałkiem bądź jego służbami odpowiedzialnymi za, za sprawę. Było podejmowanych dwanaście prób połączenia się, więc krótko, co drugi dzień jest telefon do Urzędu Marszałkowskiego z prośbą o umówienie spotkania.
Nie można na niego skargi złożyć?
No, <laughs> niestety chyba nie. Natomiast informacja sprzed, zdaje się, czwartku albo piątku. Pani Kamila, umawiając spotkanie, dostała informację, że wysłana została do nas decyzja. Nie wiemy, czego decyzja dotyczyła, co jest w tej decyzji, więc taka moja propozycja, żebyśmy się wstrzymali do środy z umawianiem kolejnych spotkań, poczekali na pocztę, zobaczyli, czego ta doty- decyzja dotyczy, bo być może nasz wniosek został pozytywnie rozpatrzony i nie ma konieczności się spotykania. Ale no, nie powiem, co jest w decyzji, dlatego że nie dostaliśmy informacji.
No tak, jeśli mogę jeszcze dodać, no bo my się czujemy mocno zaniepokojeni. Gdzieś sprawa jest bardzo ważna, gdzieś deklaracja, tak ją rozumiałam, że jakby deklaracja, że no marszałek pochyli się nad naszym problemem i jest otwarty, żeby nam pomóc, jeśli uzna za stosowne, no ale...
Ja myślę, pani, pani radna, że jeżeli nie będzie pan marszałek chciał się z nami spotkać, no są jeszcze inne formy nacisku. Jest akurat kampania wyborcza, być może, być może jakieś media bardziej zainteresują się naszym tematem i wtedy będą się chcieli ludzie spotykać. Dla mnie jest to o tyle dziwne, że jako wójt też mam spotkania z mieszkańcami. Jeszcze się nie zdarzyło, taka sytuacja nie miała miejsca, żebym odmówił komuś spotkania, chyba że mam po prostu inne terminy umówione. Jest święty poniedziałek, tak zwany Dzień Skarżypyty, gdzie od godziny trzynastej do szesnastej siedzę plackiem, chyba że nie mogę i wtedy pani sekretarz mnie zastępuje. Jeszcze się nie zdarzyło, żeby ktoś telefonicznie umawiając się na spotkanie nie został przeze mnie przyjęty. Natomiast no tutaj w tych instytucjach dosyć trudno się w tej chwili jest człowiek w stanie spotkać. Kolejną taką rzeczą jest chociażby Polskie Wody, z którymi się umawiamy też od miesiąca.
Dokładnie.
I pani dyrektor albo nie ma czasu, albo jest zajęta, albo jest chora. No, nie wiem, na jakiej to zasadzie funkcjonuje, że my tu na dole musimy podporządkować się pod pewne wymagania, a im wyżej, tym, tym mniej to jest wymagane.
Przy tym Przy tym już jest takie zagrożenie, że te, y, właśnie przez te wody to tutaj y, występują takie już krzaki, nie widać jezdni i my nie możemy tego wyciąć, a oni no,
Dziękuję bardzo.
Pani radna, tutaj my podejmowaliśmy co najmniej kilkadziesiąt razy próbę interwencji w tej sprawie.
A nie mają za, y, też dni takich, żeby pojechać po prostu.
Nie mają dziś takiego.
Nie ma.
Nie? Oni nie mają?
Ale umówiliśmy się z panią Kamilą, że jeżeli, bo oni obiecali, że dzisiaj zadzwonią. Dzisiaj zadzwonią, jeżeli jest pani dyrektor, umówią spotkanie.
Aha.
Więc powiedziałam, że jeżeli nie ma pani dyrektor, to my jako radne też się wybierałyśmy właśnie do dyrekcji z interwencją.
Mhm. To idziemy. Same, dyrektor będzie.
Poprosimy, żeby nas umówiono z kimś, kto zastępuje. No nie może być tak, że pani dyrektor jedyna jest i nie można z kimś, z nikim na ten temat rozmawiać, więc dzisiaj czekamy na informację z Wód Polskich, czy to spotkanie będzie w końcu ustalony termin, czy nie będzie.
Mhm.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Ja mam takie pytanie do Państwa, ponieważ jest pan, który nie mieszka w naszej gminie, pan Zbyszek, który załatwia masę pieniędzy na obiekty sakralne. Wiele kościołów zostało wyremontowanych. I moja propozycja jest taka, żeby po prostu na ostatniej mszy to wynikało tak, że to w zasadzie Kościół i ministranci jak gdyby załatwiali, no nie, w ogóle nie było takiego jakiegoś podziękowania dla tego pana, żeby po prostu w imieniu całej Rady napisać do Rady w Mirsku, żeby po prostu podziękować temu panu za to, co robi dla naszej gminy, bo jest bardzo otwarty, robi to społecznie. Czy Państwo jesteście za?
To znaczy chodzi, przepraszam bardzo, chodzi o to, że wyremontowany został kościół i ołtarz.
No.
I ołtarz został wysłany do, do Krakowa, tam do, y, y, został wyremontowany kościół
No, no.
Który kościół?
również. No i to dzięki właśnie temu panu, który, który no, postarał się o dofinansowanie tego projektu.
Gdzie? Który? W którym kościele?
Pomaga po prostu w zdobyciu środków.
W którym kościele?
Czy kto
Pytanie jest, w którym kościele?
Nowa Kamienica.
Ale nie on i w, w tym, i w Rybnicy, prawda, i wcześniej w naszym tym kościele też tam, no po prostu dużo y, działa społecznie.
W Nowej.
No.
Nie znasz go?
Myślę, że po prostu takie podziękowanie y, od nas to na pewno dostanie na koniec roku może, a tego, bo już kiedyś żeśmy dziękowali panu, y, ale dobrze byłoby, żeby to gdzieś się dalej odbiło. Czy kto jest za tym, żeby napisać takie y, pismo, żeby podziękować temu panu?
Pisać zawsze można.
Podnieście paluszki, jak, jak kto jest za.
Jak ten pan jest taki skuteczny, to proszę bardzo.
To dziękuję. A kto jest przeciwny? Nie ma. Kto się wstrzymał? Nie ma.
Podziękować zawsze przecież możemy, jeżeli przysłużył się do tego, że jakieś środki dostaliśmy.
Podziękujemy za współpracę i do, do gminy, tak. No. Zresztą ten pan powiedział, że jest otwarty, jakby trzeba było pomocy czy coś, to on bardzo chętnie pomoże.
No to my chętnie skorzystamy.
Zawsze. To ja dziękuję. Czy są jeszcze jakieś zapytania? Skoro nie ma zapytań i wniosków, to zamykam ten punkt i zagłosujmy.
Za zamknięciem tego punktu było piętnaście osób, przeciw i wstrzymujących się nie było. I przechodzimy, proszę Państwa, do y, przyjęcia protokołu z ostatniej sesji. Bardzo proszę Panią sekretarz o odczytanie protokołu dzisiejszej sesji.
Z ostatniej sesji najpierw.
Aha, jeszcze z ostatniej, tak, przepraszam.
A ja nie
Protokół z ostatniej sesji, przyjęcie protokołu z ostatniej sesji.
Widziałam. Wzięłam potem pomycie.
Czy Państwo mają jakieś uwagi?
Tego miałam.
Nie ma, tak? No to jak nie ma, to jest, kto jest za przyjęciem tego protokołu?
Ale tego nie było.
Proszę o zagłosowanie.
Mam czysto sumiennego widziałam. Ty czytałaś. Mhm. Nie widziałaś, to przeczytaliśmy.
Za przyjęciem protokołu było piętnaście osób, przeciw i wstrzymujących się nie było. I teraz proszę, naprawiam błąd, proszę o odczytanie protokołu z dzisiejszej sesji.
Protokół sekretarza obrad sesji Rady Gminy Stara Kamienica z dnia trzydziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Sekretarz Anastazja Makaruk. Na dzisiejszej sesji zostały podjęte następujące uchwały. W sprawie rozpatrzenia skargi na działalność wójta gminy została przyjęta trzynastoma głosami radnych przy jednym sprzeciwiającym się i jednym wstrzymującym się od głosowania. Następna uchwała to wniesienie prawa w sprawie wniesienia prawa własności nieruchomości w formie wkładu niepieniężnego do spółki działającej pod firmą Gminny System Wodociągów i Kanalizacji Kamienica Spółka z o o w Starej Kamienicy. Uchwała przyjęta została dwunastoma głosami przy dwóch głosach przeciw i jednym wstrzymującym się. Uchwała następna w sprawie zmiany uchwały numer Rady Gminy Stara Kamienica z dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące czternastego roku określającej niektóre zasady wynagradzania za pracę oraz szczegółowe zasady przyznawania nauczycielom zatrudnionym w oświatowych jednostkach organizacyjnych Urzędu Gminy Stara Kamienica dodatków do wynagradzania i nagród. Uchwała została przyjęta jednogłośnie piętnastoma głosami radnych. Uchwała o podwyższeniu wysokości minimalnych stawek wynagrodzenia zasadniczego została usunięta z porządku obrad. Uchwała w sprawie ustalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla obrębu Stara Kamienica została przyjęta przez radnych jednogłośnie piętnastoma głosami. Uchwała w sprawie zmiany do budżetu gminy Stara Kamienica również przyjęta jednogłośnie piętnastoma głosami radnych. Uchwała w sprawie wprowadzenia zmiany dotycząca wieloletniej prognozy finansowej gminy Stara Kamienica przyjęta jednogłośnie piętnastoma głosami radnych.
Przyjęto również wnioski w sprawie informacji i komunikatów przewodniczącej Rady Gminy w sprawach załatwianych w okresie międzysesyjnym jednogłośnie piętnastoma głosami. Info-, przyjęto również informację o pracy wójta gminy w okresie międzysesyjnym jednogłośnie piętnastoma głosami radnych oraz protokół z ostatniej sesji jednogłośnie piętnastoma głosami radnych.
Bardzo dziękuję. Pani sekretarz zapisze już na protokół i przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem wniosków zwyczajnych i uchwał? Proszę o zagłosowanie. Za przyjęciem było piętnaście osób, przeciw i wstrzymujących się nie było. I proszę Państwa, no to zbliżamy się do końca. Bardzo proszę po sesji przejść do naszego biura, o czym informowałam, żeby te oświadczenia majątkowe sprawdzić, żeby wyjaśnić ewentualnie. I zamykam dwunastą sesję Rady Gminy. Serdecznie dziękuję za przybycie i życzę miłego dnia i wieczoru.
Wzajemnie.
Że wszystko miało.